Cześć kochani. Cześć. Tu mam takie coś, patrzcie tylko, co to jest. To są fusy od kawy. <clears throat> Dobra, bo to tak dzisiaj chciałam zrobić filmik o kawie, dobra? No o kawie, no. No nie, no tak, to jest kawa, no co? Jest. To są fusy twoje. Dobra, to tam do mojego męża mówiłam, bo on pije kawę i fusy od niego zawsze biorę, ja kawy nie piję. Ale jeżeli jesteście kawoszami, no to nie wyrzucajcie fusów, bo one się mogą przydać do tak wielu rzeczy, że sobie nawet nie wyobrażacie. Kawa jest super. Zaczynamy. Po pierwsze, kawa jest rewelacyjnym peelingiem do twarzy i do ciała. Jeżeli ktoś ma ochotę, może robić sobie peeling samymi fusami, ale ja jeszcze trochę dodaję oliwy z oliwek. Jest po prostu rewelacja. Słuchajcie, i do twarzy, i do ciała. Nie potrzeba wcale żadnych kosmetyków kupować drogich, bo to jest rewelacyjne. Kawa zawiera w sobie kofeinę, to każdy z nas wie. I ona pobudza krążenie w twarzy, pobudza krążenie w całym ciele, dlatego jest bardzo, bardzo dobra na celulit. Pamiętajcie, że wiele kosmetyków bardzo drogich, które się kupuje, właśnie zawierają w sobie kofeinę. A kawa, tutaj mamy, po prostu wypijemy kawę i później jeszcze i mamy już za darmo peeling do miseczki. Ja tak robię, także to jest naprawdę rewelacja. Skóra po tym jest bardzo piękna i jest rewelacyjna. Kawę dalej, w celach kosmetycznych jeszcze. Można kawę używać jako maseczkę na włosy. Oczywiście na włosy ciemne, bo ona tak troszeczkę wtedy przyciemnia te włosy. Naturalnie działa taki przyciemniacz. Jeżeli ktoś jest blond, no to nie będzie mu to służyć, ale kawa super jest jako odżywka, można wmasować w skórę głowy, w końcówki włosów. Pobudza też kawa, właśnie ponieważ właśnie ma tę kofeinę, więc pobudza porost włosów. Słuchajcie, jeżeli macie problemy z wypadaniem włosów, no to bardzo polecam fusy od kawy. I Oczywiście nieraz wypadanie włosów ma przyczyny inne, chorobowe, hormonalne, ale ja tutaj mówię o takich czystych, kosmetycznych, czyli bardzo dobrze wmasowywać sobie, bo ona pobudza też krążenie głowy, więc porost włosów. Można do szamponu dodać, później trzeba dobrze spłukać, no czy też jako po prostu po myciu wmasować sobie i później jeszcze raz spłukać. Ale kawa może robić o wiele więcej. Słuchajcie, kawa służy do tego, żeby jeżeli na przykład mamy w lodówce, <laughs> na przykład mój mąż bardzo lubi sery francuskie, Jezu, jak one śmierdzą, przepraszam. I one, cała lodówka po prostu, więc kawę bardzo ładnie w takiej miseczce, jak ja tu mam, oczywiście można mniejszą wziąć, można wstawić do lodówki i nie ma absolutnie sprawy, po prostu wszystko, każdy zapach fusy od kawy pochłoną. Kolejną taką pochodną tego jest na przykład, <laughs> no jeżeli na przykład w butach, no na przykład jeżeli stopa się spoci, to też można na noc wsypać trochę fusów od kawy, rano wysypać, buty jak nowe, czyściutkie w środku, znaczy nie czyściutkie, ale ze świeżym zapaszkiem. <laughs> Dobra. Co tam jeszcze? Aha, my lubimy kawę, kawoszami jesteśmy, ale na przykład koty strasznie nie lubią kawy, więc tam, gdzie są koty, można postawić, gdzie się nie chce, znaczy tam, gdzie są koty, koty mogą być wszędzie, wiadomo, nie? Bo one rządzą, ale tam, gdzie nie chcemy, żeby te koty wchodziły, no są takie miejsca, no to dobrze właśnie postawić taki talerzyk, czy tam taką miseczkę z kawą, o, z fusami od kawy. Kawa jest też, mruczki będą uciekać, mówię Wam, moje koty bardzo nie lubią. Kawa jest rewelacyjnym nawozem do kwiatów doniczkowych. Raz w tygodniu, to zależy jak, bo każda roślina lubi co innego, ale na przykład średnio tak raz na tydzień można zrobić taki nawóz, zmieszać z ziemią po prostu fusy od kawy, nie trzeba kupować w sklepie ogrodniczym. Bardzo rośliny to lubią. No, co jeszcze? Kawa, na przykład fusy od kawy też super czyszczą przypalone garnki. Przypalone garnki, bardzo lubią to czyścić, <laughs> kawa to fajnie wyczyści, czy tam przypalenie, bardzo to lubi. To jest zresztą podobnie, na podobnej zasadzie jak soda oczyszczona działa to. I jeszcze jest taki jeden sposób, w którym możemy wykorzystać fusy do kawy, mianowicie jeżeli dodamy, zmieszamy to z oliwą z oliwek, to będzie to bardzo fajna taka politura do ciemnych mebli, gdzie są jakieś rysy, gdzie są meble zniszczone i chcemy zamknąć po prostu zamknąć te rysy po prostu, żeby to gładkie było, to wtedy to zmieszamy z oliwą, z oliwek i fusy wejdą po prostu w te szpary, a oliwa to ładnie zamknie, tak po prostu jak lakier, także i ładnie tak szmateczką. Także to jest bardzo fajne. Ja nie wiem, Ja kawy nie piję, a wykorzystuję ją na wiele różnych sposobów. A jeszcze inny jest jeszcze jeden ostatni sposób, który właśnie w innym filmiku wspominam o workach pod oczami, że właśnie kawa zmieszana, fusy od kawy zmieszane z kremem pod oczy, to można nawet tak ładnie podgrzać to wszystko w garnuszku, tak żeby się zrobiła taka masa, ale niekoniecznie, po prostu może służyć jako taka maseczka na worki pod oczami, na oczy podpuchnięte, bo ma, jak mówię, kawa kofeinę i ta kofeina w tych fusach zostaje i po prostu można, ona bardzo ładnie pobudza mikrokrążenie. No i to na tyle. Żegnam Was serdecznie, pozdrawiam, żegnam, pozdrawiam, żegnam, pozdrawiam, pozdrawiam, żegnam. Trzymajcie się cieplutko i do zobaczenia w następnym filmiku. Dziękuję Wam za to, że jesteście, za subskrypcję jak zwykle. No i papa. Hej!